Tak, siadło?
Nie, nie ma, nie ma żartów.
Teraz, teraz już chyba grubiej się nie da.
Styl od auta. No po mnie by było po prostu w dużym skrócie. Uuu, ale wieje. Uuu. Siema, to Grabo z tej strony. Witam Was dzisiaj z Płocka, gdzie będziemy nagrywać kolejny asist plater. Był Łukasz Czepiela, był Dawid Godziek, dziś Kuba Przygoński. Z tego się naprawdę mega jaram, ponieważ dzisiaj będzie niebezpiecznie, dzisiaj będzie bardzo niebezpiecznie, a ja to lubię. Gdzieś od zawsze chciałem robić takie rzeczy, że tak powiem, na krawędzi. I dzisiaj to będzie taki dzień, mi się wydaje, o ile zobaczymy, nam to wyjdzie. Na pewno, na pewno parę razy spróbujemy. Śniadanie uszykowane, jest godzina siódma. Śniadanie uszykowane, posiłek uszykowany. Lecimy z tematem. Kosz mamy spakowany. Siódma czterdzieści. Ruszamy. O, dzisiaj busik elegancki. Ręczny jest. Więc tak, zamysł jest taki, iż e, będzie drift. Będzie Paweł Kidoń, który będzie w środku podawać piłkę, a ja będę próbował wykonać wsad. Wsad, właśnie. Chciałem bardzo pod nogą. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bardzo chciałem z tego zrobić pod nogą. Następnie drugą rzeczą taką już ultra trudną i niebezpieczną będzie tak, jak przeskakujecie normalnie auto, nie? To zrobi to identycznie, tylko podczas gdy jest zarzucony tyłek auta, driftuje i wtedy znaleźć idealny timing i wyskoczyć. To być bardzo niebezpieczne. Fajnie byłoby to zrobić. Dotarliśmy. Patrzcie, jak to wszystko wygląda. W ogóle to jest prywatny tor, którego nawet na Google Maps nie znajdziecie. W sensie znajdziecie, ale nie ma jako takiej pineski.
Może tyłem byśmy stanęli.
Ale fura. O! Przy karetce staniemy. Mi się tak podoba y, auto Kuby Przygońskiego, że to jest masakra. No patrzcie, czy to nie wygląda pięknie. Moi drodzy, dotarł Paweł oraz brat. I tutaj teraz rozmyślamy, jak tutaj zrobić, a raczej jak wyrzucić tą piłkę. I mniej więcej, jeśli będzie...
Akurat chyba się piłka zmieści, tak widzę wielkościowo.
No, ty, <laughs> ja to nie myślałem, że ta piłka się tu może nie zmieścić. Ale nie, zmieści się, zmieści. No i wtedy po takim skosie będzie musiał, musiał zarzucać, bo tyłek będzie driftował. O ile w ogóle taki jest zamysł, a co wyjdzie, to wyjdzie w praniu.
Często takie, takie nagrywki charakteryzują się tym, że trzeba się szybko rozgrzać i w dziwnych miejscach. Na przykład na torze do driftu.
W której próbie się uda wsad z asystą od Pawła w samochodzie Kuby.
<laughs> Paweł dobrze podaje. Kurde, myślę, że myślę, że każde podanie będzie perfekcyjne i od razu będę chciał trudny wsad robić, więc... Więc tak. Nie wiem, czwarta.
O, Paweł dostał kask już.
Jesteśmy po, pieszu, jesteśmy po pięciu próbach. Piąta próba była bardzo blisko, więc się bardzo cieszę, że jest to blisko. Chwila była przerwy, lecimy dalej. Siano, rąbany, elegancio. Elegancio. Yes, sir! Ej! Dawajcie to samo, to samo. Trochę za nisko, mocniej je musisz rzucić, mocniej, mocniej, no. Próbujemy jeszcze pięć. To zróbmy jeszcze ostatnie pięć i przechodzimy dalej do tego, tego. No ale powiem, że jak wylądowałem w tej pierwszej próbie, to tyle z auta.
Ja, wiem, bo ja patrzyłem właśnie, że jesteś blisko, sobie myślę, dobra, ale to już jakoś tam, wiesz, wyląduje.
Patrz, patrz, już podając, podający już kontuzjowany.
No, podawanie piłki z auta nie jest takie proste. <laughs> Chyba jak się opieram, to i chopper.
No, no, no. Bo tam jest w sumie takie ostre, to jest ostre, nie?
Tak, i małe okno, więc tam wejdzie tylko piłka, nawet głowy nie jestem w stanie wsadzić, tylko muszę tak rzucać. A to jest takie... Nie jest takie proste, bo jednak to, że jak auto jedzie ten pęd, to jest takie, wiesz, że niby ci się wydaje, że dobrze rzuciłeś, a piłka nagle um, do boku.
To trzeba rzucać, tak. To jest tak samo z samolotem. Samolotem le, e, lecieli, lecieli, lecieli i wte, nawet ja jak szedłem. Rzuciłem wtedy, kiedy mi się wydaje, że powinna piłka wpaść do kosza, a piłka poleciała tam już na trawniku daleko, daleko, daleko.
Tak. No, to jest takie...
Więc to jest duży margines, że trzeba wcześniej rzucić.
No, no, ale jeszcze...
Pierwsze tak wylądowałem tak styl od auta. <laughs>
Ja tu dostanę jakieś zawału, ten samolot i tak był najlepszy.
Nie, samolot to... Yes, sir! Woo! Tak jest! Woo! No, teraz tak!
Wyszła?
<laughs> Teraz tak, teraz tak.
Zajebiste. I wsad, wszedł, weszła piłka.
Mega, mega. Siadło, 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 tak jak trzeba było. Uff, dobra, robimy zmianę.
Zajebiste.
Słuchajcie, myk teraz polega na tym, że wiecie, pod filmik, pod zdjęcia spoko, ale ja faktycznie chcę przeskoczyć to auto jadące na mnie. I czuję, przy tej próbie czułem się perfekcyjnie, że nie bałem się, że wiecie, wjedzie we mnie, tylko już czułem się, znalazłem ten timing, który jest dla mnie komfortowy i wiem, że, się, że jest ok. Kuba powiedział, że jest w stanie głębiej wjechać, więc kurde, robimy to. Yes, sir! Tak jest! Woo!
Dobre, dobre, łyczka, łyczki. Dobra robota, głęboko teraz było, to jeszcze dodał dziesięć.
Uuuu! Teraz siadło, teraz siadło tak jak trzeba.
<laughs>
Uuu. O.
Dobra robota, kurde.
No nie, te, ale teraz byłeś idealnie, nie? Bo już faktycznie zacząłeś głęboko wjechać, to to już było to, to już było to.
Tak, tak, tak. Fajnie. Idę zobaczyć.
Ja też. <laughs> Ciekaw jestem, jak to wyszło.
Nie no, mega. Tak.
Nie no, to, słuchajcie, perfekt.
Tak siadło?
Perfekt. Nie, nie ma, nie ma żartów. Teraz już chyba grubiej się nie da.
No.
Dobra, dawaj.
Od początku.
Słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy już po i naprawdę myślałem, że będę się jarał. Sam nie wiem, z czego się w sumie jaram, czy z tej pierwszej akcji, czy z tej drugiej. Czy z tej pierwszej, gdzie były krączone bączki i był wsad pod nogą, czy z tej drugiej, gdzie driftował, wjechał tyłkiem i ja przeskoczyłem z tyłu nad autem. Kurde, wydaje mi się, że oba te asety mega, chociaż to ostatnie naprawdę było no mega niebezpieczne, bo tam z biegiem czasu czułem się pewnie skacząc, natomiast yy, taka jeszcze próba przed tym, jak się udało, dwie próby przed tym, jak się udało i tak, no po prostu niebezpiecznie się czułem, nie? Wiedziałem, że bezpiecznie nie jest, ale potem już poszło, kolejna próba się udało, więc mega. No jaram się z tego, naprawdę się jaram, bo, <laughs> bo to łatwe nie było, a obawiałem się, że wiecie, że mi nie, nie zgniótł nóg całych, bo <laughs> to by było, no po mnie by było po prostu w dużym skrócie. Jakby wjechał we mnie, to by było po mnie. Więc nie próbujcie tego w domu. Wszystko fajnie się udało. Kuba jest naprawdę mega, mega gościem. Potem jeszcze chwilę się przejechaliśmy. To, to kurde, to w środku jak się jedzie, to jest naprawdę no masakra po prostu, bo to, to nie da się inaczej opisać. Też tak jak w samolocie leciałem z Łukaszem Czepielą, to wydaje mi się, że to było najgorsze, co, <laughs> co było w moim życiu, bo były takie, wiecie, przeciążenia, to wszystko. Natomiast tutaj też było ciężko, ale, ale do przeżycia. Ale i tak, wiecie, jak macie jeszcze co do milimetra, co do centymetra tam wjechać gdzieś, to, to jest w ogóle kosmos jakiś. Jest tak głośno, no masakra. Także Kuba, dozgonny szacun, bo to, co robisz, to jest coś pięknego. Więc na zakończenie trenujcie ciężko, pozdrawiam, Grabo.